Witam w salonie kosmetycznym Natalii Studio. Nazywam się Natalia. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować Państwu zabieg Skinfrax. Jest to najnowocześniejsza technologia medycyny estetycznej. Polega na połączeniu metody nakłuwania skóry mikroigiełkami, inaczej frakcjonowania, z ogrzewaniem tkanek za pomocą prądu o częstotliwości radiowej. Przed zabiegiem należy wykonać wywiad kwalifikujący klientkę do zabiegu, następnie wykonać demakijaż oraz nałożyć znieczulenie. Zabieg, który dzisiaj wykonujemy, występuje w dwóch wersjach, w wersji igłowej i bezigłowej. Wspólnie z klientką zdecydowałyśmy na opcję bezigłową, ponieważ klientka jeszcze dzisiaj musi wrócić do pracy. Standardowo wykonujemy wersję igłową, jednak wiąże ona się z 3-4-dniowym okresem rekonwalescencji. Zabieg Skinfrax polega na kontrolowanym i równomiernym podgrzaniu tkanek. Tkanki te są stymulowane do regeneracji, następuje przebudowa włókien kolagenowych i elastynowych, a także powstają nowe tkanki. Celem zabiegu jest głęboki lifting twarzy, szyi czy dekoltu, poprawa kolorytu skóry, likwidowanie przebarwień, likwidowanie cieni pod oczami, redukcja blizn potrądzikowych, a także usuwanie np. rozstępów na ciele czy innych blizn. Zabieg wykonujemy w serii 3-4 zabiegów w odstępie 4-5 tygodni. Po zabiegu użyłam głowicy chłodzącej, która zredukowała odczucia podgrzania skóry. Następnie nałożyłam serum łagodzące oraz krem z filtrem 50.
Jestem już po zabiegu, czuję się bardzo komfortowo, odprężona. Zabieg był nieinwazyjny, bezbolesny, także nie ma się czego bać, tak? Można spokojnie przyjść, odprężyć się. W tej chwili czuję, że moja skóra jest, jakby to powiedzieć, wypoczęta, odprężona i taka naciągnięta, bardziej, no nie wiem, mam nadzieję, że bez zmarszczek. <laughs> Mam nadzieję, że już wkrótce będzie widać większe efekty.
Na koniec chciałam Państwa zaprosić na stronę Natalii Studio versum.com. Tam mogą Państwo dokonać rezerwacji online, co jest sporym udogodnieniem dla naszych klientów.